Dzień dobry, witam w klinice. Jestem doktor Milik i przeprowadzę dziś rutynowe badanie Twojego zdrowia, jak i ogólnego stanu Twojego organizmu. Zanim zaczniemy, wydaje mi się, że jesteś u nas pierwszy raz, czy to prawda? Tak. W takim razie będę potrzebował Twoich podstawowych danych. Zacznijmy od Twojego imienia. Dobrze. Teraz proszę o Twoje nazwisko. Dobrze. Prosiłbym Cię jeszcze o daty Twojego urodzenia. Dobrze. Widzę, że resztę danych podałeś w recepcji, zgadza się? Tak, w takim razie na ten moment nie potrzebuję. Ale muszę Ci zadać parę rutynowych pytań przed początkiem badań. Dobrze. Czy w ciągu ostatnich 2 miesięcy zaobserwowałeś u siebie jakieś zmiany na skórze? A mam tu na myśli na przykład swąd, na przykład trądzik, bądź generalnie wysypki i wszystkie tego temu podobne rzeczy. Nie. Dobrze. Brak zmian. Dobrze. Czy miałeś w ostatnim czasie pogorszenie twojego słuchu? Nie zauważyłeś. Dobrze. Czy zauważyłeś ostatnio pogorszenie się twojego wzroku? Również nie. Dobrze. Czy miałeś ostatnio jakieś bóle? Mam tu na myśli na przykład bóle twojego brzucha, bóle stawów, bóle głowy. Mam też na myśli bóle migrenowe. Również nie. Okej, nie ma problemu. Dobrze. Okej. Wszystko mam, czego na ten moment potrzebuję. Pozwól, że odłożę swój notatnik. Dobrze, jak widzisz, jak najbardziej jesteśmy zaopatrzeni we wszystkie środki ochrony. Mam na sobie rękawiczki, mam też maseczkę.
Także higiena i ochrona jak najbardziej jest zachowana. I zanim zaczniemy, nie przejmuj się badaniem. Jest ono kompletnie bezinwazyjne. W ogóle nie będziesz czuł przy nim dyskomfortu. Wręcz bardzo dużo ludzi twierdzi, że po badaniu jest zrelaksowana, jest odprężona i generalnie czuje się po prostu wyciszona. Także może i tobie udzieli się ten stan i wyluzujesz się razem z nimi. Okej, zacznę od badania twojej jamy ustnej. Także poproszę cię teraz, żebyś otworzył szeroko buzię i wystawił język. Tak, dobrze. Mhm. Okej. Widzę takie naprawdę bardzo, bardzo delikatne zaczerwienienie, ale nie musisz się nim kompletnie przejmować. To jest coś, co naturalnie zniknie w ciągu 3-4 dni maksymalnie. Dobrze. Okej. Przejdę teraz do badania twojego wzroku. Będzie to badanie kilkuetapowe. Na samym początku poproszę cię, żebyś skupił się na moim palcu i podążał za nim, dobrze? Dobrze. Jak najbardziej reakcja jest prawidłowa. Dobrze. Następny etap badania. Zasłonię teraz twoje jedno oko i poświecę latarką w drugie, tak żebym mógł dokładnie zobaczyć, jak wyglądają twoje gałki oczne. Także nie przeraź się. Dobrze, troszeczkę szerzej proszę. Dobrze, teraz twoje drugie oko. Dobrze. Nie zaobserwowałem u ciebie żadnych zmian. Także bardzo dobrze. Okej.
Dobrze. Poproszę Cię teraz o takie bardzo klasyczne badanie wzroku. Mianowicie jest tutaj oto plansza i Twoim zadaniem będzie po prostu odczytywać dane literki. Ok? Dobrze. Zaczniemy oczywiście od tych największych. Dobrze. Zgadza się. Dobrze. Okej. Dobrze. Przejdziemy teraz na troszeczkę mniejszą czcionkę. Prawidłowo. Tak. Dobrze. Przejdziemy teraz na najmniejszą czcionkę. Także skup się. Bardzo dobrze. No powiem Ci, że naprawdę bezbłędnie. No, wzrok masz bardzo, bardzo ostry. Okej, muszę to oczywiście zapisać. Dobrze. Tak jak widzisz, póki co badanie przebiega naprawdę bardzo przyjemnie i bezinwazyjnie. Dobrze. Przejdę teraz do badania Twojego słuchu. Mam tutaj takie małe urządzonko, które wydaje bardzo charakterystyczne dźwięki. Tak samo w jednym, jak i w drugim uchu wydam określoną ilość dźwięków. Twoim zadaniem, gdy tylko usłyszysz dźwięk, jest go po prostu zliczać i na koniec powiedzieć mi, ile razy w danym uchu słyszałeś dany dźwięk, dobrze? Dobrze, zacznijmy. Ile razy go słyszałeś? Dobrze. Ile teraz było? Zgadza się.
Teraz. Bardzo dobrze. A teraz. Świetnie. No powiem ci, że twój słuch jest równie dobry jak twój wzrok, naprawdę. Wyniki masz wzorcowe. Okej, sprawdźmy, czy wszystko mamy. Imię, nazwisko jest, data urodzenia jest. Rutynowe pytania, odpowiedziałeś na wszystkie. Brak jakichkolwiek objawów swądu, brak jakichkolwiek objawów pogorszenia słuchu, brak jakichkolwiek oznak pogorszenia wzroku i brak jakichkolwiek bóli. Zgadza się? Tak. Twój język, delikatnie zaczerwienione gardło, no ale tak jak mówiłem, zniknie to maksymalnie w przeciągu 3-4 dni. Także nie przejmuj się tym. Dobrze, twój wzrok. Śledzenie palca bezbłędne. Gałki ruszają się prawidłowo. Latarka również, reagowanie źrenic jest prawidłowe. Odczytywanie znaków. Wszystko zostało odczytane poprawnie. Twój słuch. Każda ilość została poprawnie podana. Dobrze. Wydaje mi się, że mam wszystko, czego potrzebuję. I twoje badanie zostało ukończone. No, wynik oczywiście pozytywny. Brak jakichkolwiek defektów w twoim słuchu bądź wzroku. Dobrze. Nie musisz iść na żadne dodatkowe badania, bo tak jak mówię, gdyby coś było nie w porządku, to wtedy byśmy się nad tym zaczęli zastanawiać i starali się to skorygować, posyłając cię na kolejne i kolejne badania, ale w tym wypadku kompletnie nie ma takiej potrzeby. W recepcji, jak wyjdziesz, dostaniesz teraz te badania na wyłączność. My mamy jedną kopię, ty masz drugą. Możesz z nią zrobić, co tak naprawdę uważasz za słuszne. Także z mojej strony to na tyle. Dziękuję bardzo za badanie i do zobaczenia wkrótce.